I'll never let you go. You are the only one.
Witam. Franczyza Fate doczekała się mnóstwa anime, mang, gier i tym podobne. Małymi krokami nadchodzi kolejna odsłona serii Fate. Z tej strony Katon dziewięćset sześćdziesiąt siedem, autor recenzja Fate Strange Fake Whispers of Dawn. Jest to prawie jednogodzinny odcinek specjalny będącym prologiem do głównej fabuły. Akcja ma miejsce kilka lat po piątej wojnie o Świętego Graala w mieście Fuyuki. Wbrew oczekiwaniom społeczeństwa magów przez kilka tajemniczych zdarzeń dochodzi do tak zwanej prawdziwej i fałszywej wojny o Świętego Graala w mieście Snowfield w Stanach Zjednoczonych. Dwudziestu sześciu prawdziwych i fałszywych mistrzów i ich sług stają naprzeciwko siebie w walce o Świętego Graala. Nikt natomiast nie wie, że w tle dzieje się większa intryga. Dużo nie mogę powiedzieć o fabule i postaciach tego anime na podstawie tylko jednego odcinka, jednak kilka rzeczy mogę wywnioskować. Wydawać się mogło, że to anime jest kolejną częścią Fate żerującej na znanej franczyzie, że to kolejna opowieść o wojnie o Świętego Graala. Jednak nic bardziej mylnego. Nadchodzące anime Fate Strange Fake ma potencjał do stania się jedną z najlepszych odsłon w uniwersum Fate. Szczególnie można być pewnym, biorąc pod uwagę fakt, że oryginalna light novela Fate Strange Fake w Japonii zbiera dużo pozytywnych ocen. Fabuła jest prowadzona powoli, ale kompetentnie i interesująco, a postacie, choć dopiero debiutowały, mają dość wiarygodnie narysowane osobowości i motywacje. Pojawia się wiele postaci z innych odsłon Fate, jak Gilgamesz lub Wavel, jak i te, które dopiero debiutują. Co więcej, tytuł uderza w bardziej poważne i mroczniejsze tony, nie waha się ukazywać krwawych i brutalnych scen, na przykład wyrywania serca czy spalania żywcem. Ogółem anime stara się być tytułem mocno podobnym do Fate Zero, ale z własnym klimatem i stylem. O ile o samej fabule i postaciach niewiele mogę powiedzieć, to o grafice i muzyce już mogę powiedzieć dość dużo. Przede wszystkim duże wrażenie robi styl animacji A jeden Pictures w tym anime. Jest zgoła odmienny od tego w chociażby anime Fate studia Ufotable. Kreska jest specyficzna, nawet trochę dziwna, jednak to dodaje charakteru do tego anime. Co prawda zdarzają się kilka gorzej zanimowanych sekwencji, jednak przez większość czasu poziom graficzny zachowuje bardzo wysoki poziom. A jeden Pictures to profesjonalne studio i można być pewnym, że ich praca będzie czymś niesamowitym. Muzyka z kolei jest fenomenalna. Za muzykę odpowiada Hiroyuki Sawano i o mój Boże, nie mogłem uwierzyć, gdy dowiedziałem się, że za soundtracki do tej części Fate'a odpowie mój ulubiony kompozytor. Bo pomyślcie sobie, Fate i Hiroyuki Sawano, to połączenie jest zbyt piękne, by było prawdziwe, a jednak z pozoru niedorzeczne marzenie stało się faktem. Soundtracki Hiroyukiego Sawano są jak zawsze epickie i idealnie wkomponują się w klimat tego anime. A to dopiero mały fragment tego, co nas czeka w oficjalnym anime. Żadna muzyka nie powoduje, że krew mi tak bardzo pulsuje jak muzyka Hiroyukiego Sawano. Poza tym jego rockowo-elektroniczne soundtracki z tego anime stanowią ciekawy kontrast do stylu bardziej klasycznych utworów z innych odsłon Fate, jak chociażby te autorstwa Yuki Kaijury. Tym razem w tej recenzji nie będzie mojego podsumowania, ponieważ na mój ostateczny werdykt będzie trzeba poczekać, a w końcu wyjdzie cała opowieść. Za to po tym jednym odcinku mogę powiedzieć, że być może zbliża się kolejny hit pokroju Fate Zero czy Heaven's Feel. Nie mam żadnych powodów do narzekań. Prolog wzbudził moje zainteresowanie i głód na następnego Fate'a. Jestem zintrygowany, jak to wszystko się ostatecznie rozwinie.